Smolak, weź, może coś innego, wiesz, pogadamy o tym, wiesz, ty i ja, jak to za stary dobry czas, no wiesz, no przyjaciele gadają, a on jest naszym przyjacielem, nie możesz tak po prostu, wiesz.
No nie, on już nie jest naszym przyjacielem, on jest wampirem, on chce nas wszystkich zabić.
Nie chcę, nie chcę, no pomyśl o tym racjonalnie, on nie chce nas zabić. No słuchaj, po, powinniśmy, nie wiem, znaleźć jakiś lek dla niego lub coś w tym stylu, musimy mu pomóc.
Ale dla niego już nie ma żadnego ratunku. Widzisz, co się z nim dzieje, jaki on jest, co się z nim stało tak naprawdę teraz? To nie jest nasz Luferek, to jest wampir, Natek.
I nasz przyjaciel, który potrzebuje pomocy, no posłuchaj, musimy jakoś znaleźć na to, wiesz, rozwiązanie, ale nie to, co ty chcesz zrobić.
Nie, on na pewno nie jest już naszym przyjacielem. Na pewno nie moim.
I...
Teraz po tym, kim się stał, to nie ma takiej opcji.
No, no posłuchaj, no.
Stary, on chciał zabić Tetmatiego. No prawie go zabił. Czy ty słyszysz to? Prawie go zabił.
Słyszę.
A ty go chcesz teraz chronić, tak?
Ale ty chcesz go teraz zabić, jest tak samo zły jak on w takim razie. Porozmawiaj z nim chociaż.
Już próbowaliśmy z nim rozmawiać. Co to dało? Kompletnie nic.
Rozmowy przez, przypominam ci, kraty, przez inne takie tu perele.
Ale była to rozmowa, była rozmowa. Mógł się wytłumaczyć, mógł się wytłumaczyć. Ale tutaj na to, to co zrobił z Tetmatim, nie ma żadnego wytłumaczenia.
Jest wytłumaczenie, jest po prostu, no...
No jak chcesz go usprawiedliwić, no?
Jest, jest po prostu, ciężko mu jest, no posłuchaj, jakby ktoś na...
Ciężko, ciężko.
Posłuchaj, a gdyby na przykład, nie wiem, Emilia by coś na coś takiego przypadło, to co byś z nią zrobił, no?
Emilia by na pewno nie próbowała zabić kogoś z ekipy.
A co jeśli?
No proszę cię.
Co jeśli, he?
No nie, bo ta, nie ma takiego gdybania. Takie gdybanie w ogóle jest bez sensu.
Ta, bez sensu.
Tutaj mamy teraz prawdziwy przykład. To, co się stało, stało się to naprawdę i dzieje się tu, to tu i teraz.
Właśnie, a wiesz kto to zrobił?
O.
Lufer, a Lufer by nigdy nas nie skrzywdził, więc to coś musi być nie halo. I jeszcze do tego, czemu nagrywasz w ogóle tutaj na jego kanał? Czemu ty to robisz?
Bo chcę pokazać widzom, że jest prawdziwym wampirem.
A, tak, tak, fajnie pokazujesz to widzom, oczerniając go i mówisz, że chcesz go zabić. No to fajnie go
Nie, ja tylko mówię prawdę, jak jest naprawdę, żeby zobaczyli, co się dzieje. Że zaraz ten cały serwer może się skończyć przez niego.
Pokaz, pokazuje, pokazujesz prawdę z twoimi, twoją wersję, wiesz? To jest twoja wersja, to nie jest prawda.
No nie, no taka jest właśnie prawda. To Luferek wszystko koloryzuje, udaje, że się nic nie dzieje.
Posłuchaj, ale to on na to cierpi. My jesteśmy tylko z boku. On tylko wie, jak się on teraz czuje i on tylko przechodzi przez to. My nie możemy sobie tego wyobrażać.
On cierpi, on cierpi, to my cierpimy. To my zaraz wszyscy będziemy cierpieć, bo mu się skończy zasób jego krwi.
Musimy coś serio wykombinować, a nie coś takiego robić.
Musimy go zabić, Natek. Przykro mi, ale naszego luferka już nie ma. To nie jest ten Luferek.
Nie, nie, on nad... nie, on nadal jest. Nadal jest. Zapytaj widzów, tak! Zapytaj swoich, tak! Zapytaj tych, luferka widzów. Oni, oni wszystko wiedzą. Oni, oni nas oglądają, oni wiedzą, jak to jest.
Ech. Widzowie, widzowie, powiedzcie, jaka jest prawda? Jak wy uważacie tak naprawdę, jak jest? Czy, no bo ja nie mogę w to wierzyć, czy on jest tym wampirem naprawdę, czy... Ale tak samo nie mogę pozwolić na to, że sobie hulał tak po serwerze, zabijał wszystkie zwierzęta, potem może nawet i nas.
Napiszcie, co wy o tym sądzicie wszystkim i jak wy to widzicie, co powinniśmy zrobić. Może wy nam pomożecie. On był moim przyjacielem, znaczy nadal jest moim przyjacielem, ale mam też innych przyjaciół i musicie zrozumieć. M- muszę ich chronić. Jest Natek, Emilia, Martyna, jego żona, Tytmati. I ja muszę ich po prostu ochronić, bo zaraz to się może jeszcze gorzej skończyć.
W ogóle jeszcze, wiesz co, ja ci powiem tak na marginesie, ten Dircik, musimy też coś z nim zro- zrobić. Jak chcesz coś zrobić Luferkowi, to musimy też jego.
Dlaczego?
Wiesz dlaczego?
No ale co, co Dircik robi?
On cio- jesteś jego marionetką. On ci rozkazuje, on nam rozkazuje, jak chce.
Ja marionetką? No nie, właśnie Dircik dobrze mówi. On jako jedyny racjonalnie myśli wśród nas wszystkich.
Jako jedyny, czy ty serio słuchasz człowieka, który ma zeza jak, nie wiem, jak krycha razy dziesięć lub nawet jest tak samo, nie wiem, czysty jak Dirt? Serio, tylko ty mu wierzysz? Takiemu człowiekowi? Rozumiem, czy książki się nie ocenia po, po okładce, ale gdy zamiast kartek w tej książce są same okładki, to już się ocenia. On jest właśnie taką książką z okładkami.
Natek, nie mam teraz czasu. Zaraz będzie egzekucja Luferka. Ja muszę iść jeszcze wszystko dokończyć, przygotowywać. Zresztą i tak się ciesz, bo powinienem cię zamknąć za to, że o wszystkim wiedziałeś od początku. A to ukrywałeś przed nami wszystkimi. Zostaw nas, Natek, w spokoju i, i nie przeszkadzaj nam. Nie utrudniaj naprawdę tego. Po prostu idź swoją drogą, bo jeśli spróbujesz nam przeszkodzić, to zrobimy tobie to samo, co Luferkowi.
A, ty, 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 se, o, e, e, o, e, ty,
Żegnaj, Natek.
a, nie, nie!
O, ała. Moja głowa.
Tata! Psst, tato!
O, chyba mi się śni moja córka kochana, która zaginęła.
Tutaj!
Moja ukochana Jolonea.
Tutaj!
Au. Ten sen nie boli w głowę.
O, czekaj, to jest... Prawo! Po prawo! Czekaj.
Prawo? To
Prawo, drugie prawo! Rozróżniaj!
drugie prawo? To tu.
Trzecie prawo!
No to tu jest trzecie prawo.
Czwarte prawo!
Do góry?
Piąte, szóste!
O.
Tato, to ja Jolo!
Brrr. Jezus Maria. Śniła mi się chyba Jolonea, więc co? Gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? Ja się kręcę. A!
To tato, no!
Jo!
Tato, jaki ty dawno nie widziałam, cześć! W ogóle...
Cze? Jolo! Córciu moja!
Ten, nie, nie, to, nie to teraz, nie to teraz.
A! A!
No uważaj, bo się spalisz. Yy, tak.
Jolo, ty żyjesz!
Żyję!
Nie jesteś nietoperzem!
Żyję, żyję, kotek. Tak. Czekaj, bo ty nie, wy...
Nie jesteś nietoperzem.
ty nie wyjdziesz jak to. To nie, nie wypuszczam cię.
To...
Ale słuchaj tego.
Ro rozwal to, rozwal to!
No nie mogę, bo to jest kuboid, no.
Jolo, nie jesteś nietoperzem! Ja cię przepraszam za wszystko, ja cię przepraszam, że ciebie to wszystko spotkało i że się nie widzieliśmy i że, i że ten, ten Dracula cię stworzył i tak w sensie, że Dracula cię tak oszukał i tak...
No dobra, dobra, dobra.
Ja cię, Jolo, poczekaj, nie, nie, nie!
Nie ma czasu. Dobra.
Zawiodłem jako ojciec i powiem ci, że naprawdę przepraszam cię za to, co wszystko zrobiłem. Zachowałem się jak dureń, zachowałem się jak małe dziecko, dwuletnie. Totalnie nie pomyślałem o, o tobie i o twojej mamie, o mojej ukochanej Martynie. Przepraszam, zawiodłem i Jolo, jestem z ciebie bardzo dumny, córciu.
O, jak miło. W końcu tata mnie przeprosił. No nie no, cię to stało.
A nie powiedziałem przepraszam.
Powiedziałeś!
No dobra, przepraszam.
No właśnie, no już chciałam sobie iść. A ja nie przyszłam po to, ja przyszłam po to, żeby... W sumie miło, żeby...
Jak to nie przyszedł? Opuść, wypuść mnie!
Właśnie nie mogę ci wypuścić, ale...
Jestem wampirem, jaki mnie ogień zabije tutaj zaraz.
No ja wiem, ja też przecież jestem wampirem, no więc ja spokojnie. Ale no oni chcą cię dzisiaj spalić.
No to tutaj jestem, no to...
Ale nie tutaj, na stosie.
Przy publiczności?
Tak! Jest taki stos, wielki, wielki stos przygotowany.
Jezus Maria, tyle osób zobaczy, że ja... Um- Nie, nie mogę umrzeć!
No, no trzeba cię jakoś tam uratować.
Ja, ja... Zawołaj Natka!
A jakby się w nietopera się zmienił.
Za, za, nie mogę, bo tutaj jest za gorąco, jak się zamienię w nietoperze, nie mam siły.
A.
Zawołaj Natka!
Matka.
Zawołaj Natka!
Dobra, to...
Ktoś idzie! Chowaj się, za, za, zabarykaduj. Jola, shiftuj, shiftuj, shiftuj!
Witam, wampirze, lamusie, czy tam jak cię mogę nazwać. Wiesz, że dzisiaj jest twoja egzekucja? Jak się z tym czujesz?
Dircik, jesteś moim przyjacielem, dlaczego ty to robisz?
Nie jestem twoim przyjacielem, ha tfu na ciebie, wampirze jeden! Chciałeś nas wszystkich pozamienić, żebyśmy byli tacy brzydcy jak ty!
Ja jestem brzydki, tak? A widziałeś się w lustrze?
Ja jestem normalnym prze, przepraszam bardzo, nie jestem po pierwsze wampirem jak ty. Wampiry są przeklęte, wampiry trzeba tępić, zabijać!
Panie komisarzu!
Smolaks!
Tak?
Panie, panie komisarzu, yy, ja chciałem przekazać tylko, że wszystko jest gotowe już.
Uratuj mnie, Smolaks, tutaj! Rozwal to!
No i dobrze.
Co?
No, mamy wszystko już przygotowane.
Luferku, niedługo będzie twój koniec.
A dokładnie to dzisiaj.
No.
A ty co, Lufer, się na mnie patrzysz? Zostawiłeś mnie!
Ja ciebie zostawiłem! Co ja tutaj robię?
Tak, tak jak wszystkich innych zostawiłeś.
O! A! Pojawiło się znowu!
Smolaks, proszę, jesteś moim najlepszym przyjacielem!
Chyba byłem przyjacielem. Po tym, co zrobiłeś, nie zasługujesz na moją przyjaźń. Jesteś wampirem, jesteś przeklęty, Lufer!
Nie jestem przeklęty, nie jestem takim wampirem, jakiego myślicie, że jestem, no!
Ta, ja to jakim wampirem? Są tylko, jed, tylko jeden rodzaj wampira jest i nie ma więcej.
Jestem dobrym wampirem! Smolaks!
Nie ma dobrych wampirów, taki, tacy nie istnieją.
Trzeba tępić wampirów! Chodź, Smolak, zobaczymy to miejsce egzekucji i zaraz do niego wrócimy.
Okej.
Ja cię kręcę, no. Jolo, jesteś tam? Jolo! Jolo, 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 Jolo.
No już, już, no! Nie pchaj się!
A posuń się!
No idź stąd!
A posuń się! O!
Przeprowadziłam!
Natek!
Lufer!
Idź stąd.
Ej!
Natek!
Ja cię to ty...
Nie zapalicie?
Posłuchaj! No!
Nie zapalicie?
Nie, no, no weź, mnie by złapali! Pff, weź! Już ciebie zaraz uratujemy, spokojnie, nie bój się!
Jak mnie uratujecie, jak to jest kuboid? Ja coraz, Jolo, ja się, ja się coraz słabiej czuję jako wampir.
O! Jest mały pro...
W sensie ja czuję się, że ja... Ja na razie mam tylko ciało człowieka. W sensie jak ja bym się prze... Ja nie mogę się przemienić, ja nawet gdybym próbował, to ja nie mogę. Jest tu za gorąco.
Posłuchaj, we... Posłuchaj, weźmiemy tutaj jakieś, nie wiem, tłoki, przepchamy to i będzie wszystko dobrze.
A miejsce egzekucji też ma kuboidy?
Ehe.
Tego co wiem, to tak.
No nie!
No, chyba ma.
Jezus, no! Co tu się dzieje? Trzeba ich przekonać!
Nie ma na to czasu, trzeba cię uratować, jak będziesz w trakcie egzekucji.
No, mnie trzeba teraz uratować, no jak najszybciej, nie w trakcie...
No ale teraz nie ma jak cię
Ale tutaj nie
A jak, a
uratować!
ma sensu na razie próby.
jak będę się palił w trakcie egzekucji i będę miał pół serca i zginę?
Spokojnie, damy radę, jakoś się wyciągniemy.
Ja cię kręcę, kuboida tu ustawili. Dzień dobry wszystkim, kochani. Ja się szybko przywitam. Zostawcie łapkę w górę. Cześć i czołem kluski z makaronem. Jeżeli chcecie, żebym przeżył, żeby mnie nie zabili, łapka w górę teraz musi być. Trzy sekundy wam daję. Trzy, dwa, jeden. No i subskrybujcie właśnie tutaj o pode mną. Kliknijcie nawet w moje czoło. O tu trzeba kliknąć subskrypcję, jeżeli chcecie dołączyć na Luferkolandię i napiszcie komentarz. Ekipo, Lufer jest dobrym wampirem. To przypnę wam serce. Piszcie. Nie mogę umrzeć. Widzieliście Martynę?
Martynę?
No nie, właśnie zagubiła się gdzieś, spróbowałam ją znaleźć dzięki zmysłowi wampira, ale nie wyszło.
Nic nie ma kompletnie.
Uciekła?
No tak, no to wygląda.
No, posłuchaj, nie wiemy, czy ucieka, może...
Zostawiła mnie?
Posłuchaj, nie myśl na razie o tym, na razie pomyśl o tym, jak tutaj ciebie można wyciągnąć.
Dobra, powiem ci szczerze, tak, mama nas zostawiła.
No, czemu jej to teraz to mówisz?
Poszła sobie, zostawiła nas na pastwę losu.
No, posłuchaj.
No to ja nie chcę, ja, ja nie chcę żyć.
No i super.
No i brawo, zepsułaś, posłuchaj. Um, jeżeli wyciągnę, jeżeli będziesz mieć wolę życia, to pójdziemy razem na ryby.
A?
Co ty na to?
Ale Martyna, Martyna mnie zostawiła?
Ojciec z synem.
Ona nie chce mi pomóc?
Ona, ona chce, tylko że... Może ma...
Ale...
Nie, nie chcę, poleciała sobie daleko.
No cicho bądź!
No taka prawda!
Posłuchaj. Cicho bądź!
Ona się po prostu bała, że też ją zabiją, no i dlatego jej nie ma.
No właśnie, i może ona teraz woła pomocy, więc ty też musisz wołać i my tutaj jesteśmy, twoja pomoc, więc pomóż nam!
Ktoś idzie, ktoś idzie!
O nie!
Tatuś, widzimy się do egzekucji!
No bardzo optymistycznie!
Eee, tak, bardzo!
Jolo, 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 natek.
Chodź, Smolaksie, idziemy po luferka. Luferku, to twój czas na egzekucję.
Lufer!
A więc wypuszczamy cię.
Także cię stąd zabieramy.
I zanim cię wyciągniemy, pamiętaj, że mamy zapalniczki, a wiesz, jak wampiry reagują na ogień.
No właśnie.
Wiem. Chłopaki, proszę. Wysłuchajcie mnie. Nie róbcie tego.
Nie ma żadnego słuchania.
Nie, koniec tego, naprawdę. Jesteś jakimś wampirem, który chce wszystkich wymordować, albo zamienić
Ty się
Nikogo nie...
całą naszą...
oszustem,
Chcesz zamienić
Nikogo nie chcę
oszukałeś nas.
całą naszą populację, chcesz zamienić całą naszą populację, całą Luferkolandię w wampirów.
wymordować! Nikogo bym nie skrzywdził!
Chcesz, żeby wszyscy byli wampirami?
Nie!
A ty Matiego to zaatakowałeś, ledwo uszedł z życiem.
No bo wtedy nie byłem świadomym tej, tej mocy. To nie ja zrobiłem.
Tak, dobra, a załóżmy, załóżmy scenariusz, załóżmy scenariusz, w którym wszystkie zwierzęta już giną i nie masz czego pić krwi.
No tak, świadom, nieświadome mocy, jasne.
No i za kogo się weźmiesz? Zresztą nie rozmawiajmy o tym. Dircik, weź daj jakiegoś dirta, żebym mógł wyjść stąd.
Wychodź. Jeśli spróbujesz uciec, to cię spalimy. Pamiętaj, mamy zapalniczki.
Okej.
Dobra, to ty, Dircik, z przodu, ja z tyłu.
Chodź.
No.
Szybciej.
Ja cię kręcę.
Szybciej!
Naprawdę nie jestem złym wampirem.
Wampirze.
A, tak, tak, a ja jestem wróżką chrzestną, chodź.
No naprawdę nie jestem złym wampirem.
Wampiry są tacy sami.
Mówię ci, że w końcu by ci się skończyło twoje jedzenie i byś wziął się za graczy.
Nie jest żaden wyjątkowy czy coś.
Nie wezmę się, przecież ja ich kocham, to są moi widzowie, kurde.
Ale ugra- ugryzłbyś nawet nas, Luferku, jakby ci nie było już zwierząt.
Ta, ale ty, za, ty nad sobą nie kontrolujesz. Nie jesteś w stanie się kontrolować.
Jestem w stanie się kontrolować.
A co zrobiłeś z Tytmatim?
<gasps> Co to jest?
To jest miejsce egzekucji, Luferku. To jest ten czas, kiedy zginiesz, wampirze. No, szybciej, idź.
Szybciej.
Ła. Gracze, no.
Idź.
Proszę.
Widzisz? Wszyscy tego chcą. Wszyscy się boją.
Idź.
Proszę, nie.
Wszyscy się ciebie boją, Luferku, że ty ich zaatakujesz. I to jest prawda, bo w każdym momencie już możesz ich zaatakować.
O nie. O.
To jest, dzisiaj miało nie padać.
Jeszcze burza?
Kurczę, to jest ten gniew wampirów. Trzeba jak najszybciej zrobić tą egzekucję.
To nie jest...
Już siadaj tutaj.
No, szybciutko.
Nie. Nie.
Uj.
O! Co tu się dzieje?
Smolaks, zaczynamy.
A!
Podpalaj.
Dobrze.
Nie, Smolaks, jesteś moim przyjacielem, nie rób tego!
Wybacz, nie mam wyboru.
Dlaczego?
Żegnaj, luferku. Ha, ha!
A! A! Co to? Co to jest? A! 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 Błagam, pomóż mi! Pomóż mi! Chodź tutaj, chodź tu! Górą, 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 górą! Wiem, że nie masz siły, bo jest tutaj ogień! Leć tu! Leć szybko do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry! Jeszcze wyżej! Jeszcze! Dobra! Z całej siły!